Koty są znane ze swoich enigmatycznych osobowości i dziwnych zachowań, ale czasami te ekscentryczności mogą być sygnałami ostrzegawczymi o poważniejszych problemach. Zdolność właściciela do rozpoznania i odpowiedniego reagowania na zmiany w zachowaniu jego kota może być kluczowa dla zapewnienia zdrowia i dobrostanu zwierzęcia. Ten tekst bada powszechne przyczyny tych zmian, sygnały, na które należy zwrócić uwagę, oraz środki, które właściciele kotów mogą podjąć, aby pomóc swoim pupiłom. Normalne, a nietypowe zachowania. Koty zazwyczaj wykazują różnorodne zachowania, które obejmują zabawę, polowanie, sen, interakcje z ludźmi. Zdrowy kot jest zwykle aktywny, ciekawski i towarzyski, w granicach swojej indywidualnej osobowości. Jednak znaczące zmiany w tych wzorcach mogą wskazywać na problemy. Na przykład kot, który zazwyczaj jest towarzyski, a nagle zaczyna się izolować, może doświadczać dyskomfortu lub bólu. Podobnie kot, który nagle zaczyna unikać kuwety lub wykazuje agresję, może sygnalizować, że coś jest nie tak. Rozpoznanie tych zmian to pierwszy krok, aby pomóc swojemu kotu. Powszechne przyczyny nietypowych zachowań. Problemy zdrowotne. Wiele zmian w zachowaniu jest objawami podstawowych problemów zdrowotnych. Takie warunki, jak flut, dolna choroba dróg moczowych u kotów, czy problemy nerkowe, mogą powodować znaczny dyskomfort i ból, skłaniając kota do załatwiania się poza kuwetą lub stawania się mniej aktywnym. Problemy z zębami są również powszechne i mogą sprawić, że kot przestanie jeść z powodu bólu podczas żucia. Stres i niepokój. Koty są szczególnie wrażliwe na zmiany w swoim środowisku. Przybycie nowego zwierzęcia, dziecka, czy nawet zmiany w rutynie domowej mogą stresować kota. Stres i niepokój mogą objawiać się poprzez szereg zachowań, w tym oznaczanie terytorium moczem, nadmierne miauczenie czy agresję. Zmiany w rutynie. Koty wolą przewidywalną rutynę. Zmiany w harmonogramie karmienia, lokalizacji ich akcesoriów czy rozmieszczeniu mebli mogą dezorientować i niepokoić kota. Nawet niewielkie zmiany, które mogą wydawać się nam nieistotne, są postrzegane inaczej przez kota, który może reagować przesadnie na te zakłócenia. Pierwsze sygnały ostrzegawcze. Istotne jest zwracanie uwagi na pierwsze sygnały, że coś jest nie tak. Zachowania takie jak zmiany w apetycie, ilości spożywanej wody, wzorach snu czy interakcji mogą być pierwszymi wskaźnikami problemów. Kot, który przestaje się czyścić lub czyści się nadmiernie, również może próbować poradzić sobie ze stresem lub problemem zdrowotnym. Właściciele kotów powinni traktować każdą zmianę w zachowaniu jako sygnał, że coś poważniejszego może się dziać. Prowadzenie dziennika zachowań może pomóc śledzić te sygnały i ułatwić komunikację z weterynarzem.
Proaktywne działanie i konsultacja weterynaryjna. Po zidentyfikowaniu jakichkolwiek sygnałów ostrzegawczych, kluczowa jest proaktywne działanie. Umówienie wizyty u weterynarza, gdy tylko zauważysz zmiany w zachowaniu, może znacząco wpłynąć na diagnozę i leczenie możliwych stanów zdrowotnych. Podczas konsultacji weterynarz może przeprowadzić badania fizyczne, krwi, moczu, a nawet radiograficzne, aby ustalić przyczynę zmian w zachowaniu. Leczenie może obejmować od dostosowań w diecie i środowisku po specyficzne leki dla zidentyfikowanych stanów. Kluczem do radzenia sobie z nietypowymi zachowaniami u kotów jest uważna obserwacja i szybka reakcja. Właściciele kotów powinni być świadomi normalnych wzorców zachowań swoich zwierząt i gotowi zauważyć, kiedy coś wydaje się nietypowe. Partnerstwo z zaufanym weterynarzem i zaangażowanie w dobrostan kota zapewniają, że zwierzęta mogą żyć długie, zdrowe i szczęśliwe życie. Zakończenie pozytywnym akcentem. Powrót do historii Simby, którego właściciele szybko zareagowali na zmiany w jego zachowaniu, może służyć jako motywujący przykład. Po interwencji weterynarza i koniecznych dostosowaniach Simba odzyskał swoją witalność i kontynuował wzbogacanie życia swoich właścicieli swoją radosną i kochającą obecnością. Obserwacja i odpowiednie reagowanie na zachowanie kota nie tylko wzmacnia więź między zwierzęciem a jego właścicielem, ale jest również kluczowym elementem opieki nad swoim przyjacielem felinologicznym.